Czy wiedziałeś, że Squid Game będzie miało przed sobą jeszcze wiele seriali? I teraz Cię zaskoczę, ponieważ znamy już dużo z nich. Oto zdjęcie przedstawiające fazę pierwszą nadchodzących produkcji naszego ulubionego serialu. Na sam początek mamy tutaj oczywiście sezon trzeci aktualnego serialu Squid Game, którego dokładną datą premiery będzie dwudziestego siódmego czerwca tego roku. Następną produkcją będzie Squid Game tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, które wyjdzie w zimę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Prawdopodobnie będzie to serial przedstawiający pierwszą edycję Squid Game'a. Na kolejny ogień mamy Squid Game U S A, którego premiery możemy się spodziewać pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego. W serialu prawdopodobnie dowiemy się, że Squid Game nie, nie odbywało się tylko w Korei, ale również będzie się odbywać w U S A. Kolejną zapowiedzianą produkcją jest Squid Game dwa kropka osiem T H. Będzie ono prawdopodobnie opowiadać o edycji Squid Game, w której wygrał nasz lider. Premiera odbędzie się w wiosnę dwa tysiące dwudziestego siódmego. Kolejnym, ostatnim serialem, który znamy, będzie Squid Game World, który był już zapowiadany od dawna. W tym serialu dowiemy się, że Squid Game to międzynarodowa gra, a nie tylko na Koreę i U S A. A data premiery serialu brzmi zima dwa tysiące dwudziestego ósmego. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych informacjach, bo ja osobiście nie mogę się doczekać.